Szkoła to nie miejsce na makijaż, ale jeśli znasz kilka sekretów, to z łatwością można ominąć zasady. W nowym wideo Multi DO opowiemy i pokażę wam, o co chodzi. To sprawdzanie prac domowych bardzo mnie męczy. Co to jest? Skąd tu się wziął ten brokat? Nie rozumiem. A to jakiś fluid? Przyjrzę się temu bliżej. To guma do żucia. I sztuczne paznokcie. Ochyda. Ten tusz do rzęs jest niesamowity. A ja mam nowy błyszczyk, jest super. Czas z tym skończyć. Koniec z makijażem w szkole. Słyszałaś to? Co to było? Tylko nie to! Nie będziemy mogły się malować. Spełnił się mój najgorszy sen. Co robić? To straszne. Te probówki są takie fajne. Wezmę je i zmieszam jedno z drugim. Nie wiem, co ci się w tym może podobać. Ty po prostu nie rozumiesz nic z chemii. Możesz zrobić coś naprawdę fajnego, jeśli dobrze wymieszasz składniki. Patrz. Widzę, Emma, że jesteś bardzo entuzjastycznie nastawiona do chemii. To godne pochwały, świetnie sobie radzisz. A ty, Suzy, nie musisz nawet próbować. Pochwalił mnie, a ciebie nie. Myślisz, że nie wiem nic o chemii? Pokażę wam, kto tu jest prawdziwym profesjonalistą. Spójrz na to. Za kilka sekund będzie tu taka reakcja. <laughs> Tak, to naprawdę imponujące. Co się stało z moimi włosami? Zrobiły się różowe? Chociaż nawet coś w tym jest. Muszę tylko odrobinę dopracować tę metamorfozę. Potrzebuję do tego szminki i grzebienia. Biorę pasemko i smaruję je pomadką. A potem kolejne. I kolejne. I kolejne. Muszę je tylko dobrze rozczesać, aby równomiernie rozprowadzić kolor. Wyszło fajnie i modnie. Wow, Suzy, widzę, że robisz postępy. Jestem mile zaskoczony. To niesprawiedliwe. Udało jej się przez przypadek.
Znowu tyle niepotrzebnych informacji. Po co mamy tego wszystkiego słuchać? Ted jest taki troskliwy, jestem pewna, że lubi się uczyć. Uwielbiam mądrych facetów. Wyślę mu małą wiadomość. Mam nadzieję, że doceni moje szczere uczucia. To jest dla ciebie, mój kochany. Liścik? I to chyba od Suzy. <laughs> Co się stało z twoją twarzą? O nie, głupia szminka. Jak mogłaś mnie zawieść? Ech, lepiej zetrę ją całkowicie, pomaluję usta od nowa. Co ty robisz, młoda damo? Oddaj mi to. Kontynuujmy naszą lekcję. Chyba mam pomysł. Żeby szminka była zawsze pod ręką i nikt jej nie znalazł, schowamy ją do wisiorka. W tym celu wyjmujemy szminkę z opakowania i przekładamy do miseczki. Mieszamy i przelewamy do małego pojemniczka z pokrywką. I zakręcamy. Spód smarujemy klejem na gorąco i przyklejamy do tylnej części wisiorka. Wygląda pięknie. A co najważniejsze, jest bardzo poręczne. Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę o ważnych kamieniach milowych w historii świata. Suzy, a co to jest? Bardzo piękny wisiorek. Dziękuję, pani też ma super. No proszę, nic nie podejrzewa. To działa. Wow, Suzy wygląda dziś oszałamiająco. Muszę natychmiast wysłać jej liścik. Czy to dla mnie, Ted? Przykro mi, ale nie chcę tego czytać. Ech, chyba nie powinienem był się z niej śmiać. No to po prostu arcydzieło, nie można oderwać od tego wzroku. A według mnie to kolejna nudna lekcja plastyki. Troszkę się zdrzemnę. A co to za spanie w klasie? Obudźcie się natychmiast. Emma, dlaczego nie rysujesz? Czy to twoja praca? Tak, przepraszam, trochę się zdrzemnęłam. Poprawię tylko makijaż i zacznę malować. Nie, nie, żadnego makijażu. Oddaj mi te cienie.
Wiem, jak używać ich prawidłowo. No proszę, moje cienie do powiek zamieniły się w farbki do malowania. Super! Chyba wymyśliłam, co zrobić, żeby nauczycielka ich nie znalazła. Bierzemy paletę do malowania i cienie do powiek. Te ostatnie kruszymy i ostrożnie wyjmujemy, aby nic nie rozsypać. Teraz przekładamy do palety do malowania. Dodajemy perfumy i mieszamy. Idealna skrytka na kosmetyki. Co tam się znowu dzieje? Emma, malujesz farbami bezpośrednio na sobie? To genialne! Pozwól mi dodać kilka akcentów. Dała mi najwyższą ocenę? Niesamowite. W moim makijażu brakuje trochę blasku. Dodam więcej cienia do powiek i będzie super. O, czas lecieć na lekcję. Emma, przecież mówiłam, że żadnego makijażu w szkole. I co widzę? Będę musiała wszystko zetrzeć. Gotowe. A teraz zmiataj na lekcję. Ta pani Green to prawdziwa sztywniara. A masz za swoje. Spokojnie, Emma. Koniecznie zapamiętajcie te wzory. Trzymaj. A po co mi to? Przybory szkolne to świetne miejsce do przechowywania kosmetyków. Wyjmujemy gumkę z opakowania, zamiast niej włożymy tam gąbeczkę. Trzeba ją tylko przyciąć do odpowiedniego rozmiaru. Teraz użyjemy temperówki. Otwieramy i wciskamy do środka fluid. Świetnym miejscem do przechowywania jest też pudełko na długopisy. Wystarczy włożyć do niego kredki do makijażu. A w markerze można schować szczoteczkę do brwi. Trzeba tylko wyjąć z niego wkład i włożyć do środka to, czego potrzebujesz. Z kolei ze zwykłego notatnika można zrobić świetną paletę cieni do powiek. Potrzebne kolory nanosimy na kartkę papieru, a obok przyczepiamy pędzelek.
Wow, to jest genialne! Naprawdę wygląda jak przybory szkolne. Wypróbuję wszystko. Nakładanie fluidu jest bardzo proste. A teraz spróbuj użyć kredki. Wygląda dokładnie tak samo jak zwykła. Świetnie się nią maluje, dzięki. Dodam trochę cienia do powiek. Ten różowy będzie w sam raz. Nie jest zbyt jaskrawy, ale subtelny i delikatny. Podoba mi się. Muszę jeszcze tylko trochę rozczesać brwi. Emma, a co ty tam robisz? Mogę pożyczyć szczoteczkę do brwi? Dziękuję bardzo. Też muszę je troszkę odświeżyć. Tak lepiej. Jesteśmy pewni, że nasze sprytne małe lifehacki pomogą ci w każdej sytuacji, a nieudane duble na pewno poprawią ci humor. Jeśli ci się spodobało, to postaw like, zasubskrybuj nasz kanał i opowiedz swoim znajomym o naszych fajnych wideo.